Do hotelu Plaza, proszę.
Wysiadaj z mojego auta, pobrudzisz tapicerkę.
Ale ja mam pięćset dolarów.
A ja powtarzam, wysiadaj stąd.
Nie! Jakim prawem mnie wyrzucasz? Jestem klientką!
Zaraz ci pokażę, do czego masz prawo, klientko. Wtedy nie wiedziałem, z kim mam do czynienia. To taksówka dla ludzi z klasą, a ona jest bezdomna. Próbowałem jej się pozbyć, ale nie chce mnie słuchać. Może panu się uda ją przekonać. Co jest grane?
Przepraszam, panie władzo, czy coś jest nie tak?
Kierowca powiedział mi, że jest pani...
Ach, nie wie pan, jak mam go skłonić, żeby mnie podwiózł?
Słuchaj, nie wiem, co jest z tobą nie tak, ale na twoim miejscu odwiózłbym tę panią tam, gdzie sobie życzy. Popatrz na nią.
Ale ona...
O co ci chodzi? Życzę miłego dnia.
Dziękuję.
Po co ta cała szopka? Jesteś bezdomna.
Ale ta bezdomna ma dzisiaj randkę z milionerem.
Ale numer. Kto by pomyślał, że za kilka godzin znajdę się w tym samym łóżku z tą bezdomną kobietą. Jestem Michael, a to jest moja historia.
Jak miło, że w końcu się spotykamy.
W rzeczywistości wyglądasz jeszcze piękniej niż na zdjęciu z Tindera.
Ojej, to takie drogie danie. Po co?
W obecności tak uroczej kobiety pieniądze nie są ważne.
Czuję się, jakbym była w bajce. A zawsze o tym marzyłam.
Nie, bajka to tylko początek. Zdrowie. Za chwilę wracam.
Ktoś mógłby zapytać, co ja robię w tej bajce. Wszystko stało się jasne, gdy w mojej taksówce pojawił się nowy pasażer.
Ach, podrzucisz mnie na Bronx, stary?
Nie wyglądasz, jakbyś mieszkał na Bronxie.
Nie gadaj tyle. Muszę stąd spadać.
Zaraz, okradłeś kogoś?
Nie, wyluzuj. Zjadłem kolację z damą. Uważa mnie za milionera. A wiesz, co jest najlepsze? Zakochała się we mnie do szaleństwa.
Jak ona wygląda?
Jesteś taksiarzem czy Sherlockiem Holmesem? Chłopie, ruszaj!
Nie musiał więcej mówić. Wiedziałem, że to ta dziewczyna.
Proszę pani. Przepraszam, ale zaraz kończę zmianę. Proszę zapłacić rachunek.
Ach, czekam na mężczyznę, z którym jadłam kolację.
Wybaczy pani, ale to samo słyszeliśmy godzinę temu. Albo ureguluje pani rachunek, albo zaraz wezwę policję.
Jaka kwota?
Proszę nam przynieść butelkę szampana. Najlepiej zaraz.
Ty? Co ty tu robisz?
Na pewno nie przyszedłem po to, żeby pić szampana. Nie, nie. Proszę go zanieść do trzysta dziesięć i dodać do rachunku.
Pokój? Co to za pomysły?
Albo pójdziesz ze mną, albo zastanów się, jak uregulujesz ten rachunek.
Wyjaśnisz mi w końcu, co tu się dzieje? O matko, co ty mu zrobiłeś? Och, Johnny, zastanawiałam się, gdzie jesteś. Pozwól, że ci pomogę.
Ten szalony taksiarz mnie związał!
Próbował uciec z kolacji, żebyś to ty musiała za nią zapłacić.
Oj, nie wierz mu, to kłamca.
Skąd w takim razie wiesz, że to taksówkarz? Jak mogłeś? Myślałam, że naprawdę coś do mnie czujesz.
Wydała całe oszczędności, żeby się wystroić. Jest bezdomna.
<laughs> Co? Poszedłem na randkę z menelką?
Oszukano mnie. Mam zapłacić rachunek za kolację i apartament. Co ja teraz zrobię?
Teraz czas wypić szampana.
Nie, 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 nie.
Ze mną.
Co?
Tak? Zostaniemy tu do jutra rana, a potem wyjedziemy.
Dlaczego to dla mnie robisz?
Bo chcę ci pokazać, że nie jestem draniem, mimo tego wszystkiego, co powiedziałem wcześniej. Monsieur? Patrząc na nią myślałem, trzeba być ślepcem, żeby nie dostrzec, jaka jest wspaniała. Ta dziewczyna z ulicy zasługiwała na najdroższe kolacje, hotele i prawdziwą miłość, której tak pragnęła.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Szlak!
A wyglądaliście tak romantycznie. Mm. Szkoda, że w więzieniu zamkną was w osobnych celach.
Ty draniu, rozwiąż nas.
Nie. Ale jest jeden plus. Prawdopodobnie dostaniecie takie same wyroki, więc zobaczycie się zaraz po wyjściu. Miłego płacenia rachunków, frajerzy!
Dobra, musimy coś zrobić. W końcu ktoś się pojawi.
Wiem, co zrobimy.
Co?
Po prostu wezmę całą winę na siebie.
Co?
W końcu jestem bezdomna. Nie mam nic, a więc też nic do stracenia.
Czyś ty zwariowała?
Powiedzmy, że to podziękowanie dla jedynego faceta, który się mną zajął.
Ale nie mogłem na to pozwolić. Kto to?
A! Czas się wymeldować. Proszę pana. Boże, co to za wygłupy?
Właśnie! O, o to samo chciałem zapytać. Zabawiamy się w odgrywanie ról, a pani nam przeszkadza. Eee, proszę nas szybko rozwiązać.
Co?
Albo proszę wezwać kierownika.
O nie, już tak, przepraszam.
Powinna pani bardziej szanować prywatność swoich gości.
Tak, oczywiście. Po prostu chciałam tylko... Chciałam...
Przeprosić. Tak, świetnie. Okropnie nas pani upokorzyła. I chyba wypada to jakoś naprawić.
Okej, tak, oczywiście.
Tak?
Pokój i rachunek za kolację weźmiemy na siebie.
Dobrze, ale to za mało.
Co?
Co?
Tak. To nie wystarczy. Zepsuła pani wakacje tej niesamowitej kobiecie. Wie pani, co trzeba zrobić? <laughs> Może jakieś zadośćuczynienie. Nie wiem, może jeszcze jeden weekend w tym apartamencie? Tak.
Życzę miłego pobytu. Pani też.
Dziękuję.
Postradałeś rozum? Po co to zrobiłeś?
Dla ciebie. Uznałem, że przyda ci się co najmniej kilka bajkowych dni. Zasługujesz na to.
A ty?
Co ze mną? Nie potrzebujesz mnie.
Cóż, próbowałam już z milionerem. To było całkowite fiasko. <laughs> Um, więc może powinnam poszukać szczęścia ze zwykłym, grubiańskim taksówkarzem.
W tamtym momencie zrozumiałem. Kiedy wydaje ci się, że jesteś od kogoś lepszy, gdy zdarza ci się kogoś upokorzyć, pomyśl o tym. Ta osoba może być twoją prawdziwą miłością.